Tutaj na naszym stadionie pierwszy mecz po tej przerwie zimowej. Nie tylko ten mecz najbliższy, ale kilka następnych spotkań będą arcyciekawe i bardzo fajne dla publiczności. Zachęcamy wszystkich do przyjścia, wspierania naszej drużyny, bo to będzie ważne. Dzisiaj stoimy przed trudnym momentem.
Spotkanie na pewno będzie trudne, ale my mamy każde spotkanie trudne, bo nic się nie zmieniło w stosunku do jesieni. W dalszym ciągu jesteśmy tym beniaminkiem. Nie jest nam łatwo. Pierwsze spotkanie już pokazało, że Ekstraklasa, już to mówiłem jesienią, nie wybacza błędów. Będziemy chcieli teraz, grając pierwsze spotkanie u siebie, zapunktować, bo rzeczywiście jeżeli mamy mieć jakiekolwiek szanse na to, aby myśleć o wejściu do tej górnej ósemki, no to tylko wygrywając spotkanie.
Nie jest duża strata, jeśli chodzi o pierwszą ósemkę. Tabela jest dość ciasna, tak więc jeżeli jest szansa i jakieś tam matematyczne szanse, no to będziemy walczyć o to, żeby w tej pierwszej ósemce grać, bo ta końcówka sezonu na pewno będzie spokojniejsza.
No nie mam na co narzekać, bo boisko jest dobrze przygotowane, jak na tę porę roku, także będziemy mogli zagrać to, co trenerzy będą od nas oczekiwali i mam nadzieję, że tak będzie. Także no, trzeba wyjść na boisko, zrobić wszystko, aby te założenia wszystkie wypełnić, no ale przede wszystkim zdobyć 3 punkty, bo to się gra.
Ale póki my żyjemy, wszystkim w Polsce pokażemy, jak trenować.
Małe derby tutaj się szykują na początek i to też ogromne wydarzenie i myślę, że wsparcie kibiców naszych tu powinno być mocne i ta rywalizacja z Cracovią na trybunach w sportowym dopingu, myślę, tak samo jak na boisku wśród naszych chłopaków, tak samo na trybunach, chciałbym, żeby była zwycięska po naszej stronie.
Mam nadzieję, że w tym tygodniu żeśmy dobrze pracowali i dobrze, dobrze się przygotowaliśmy do spotkania z Cracovią.
Ja myślę, że wygramy to spotkanie, ponieważ dzisiaj mieliśmy analizę po Lechu Poznań i naprawdę mimo tego, że ta gra wyglądała fajnie, no to wynik nie odzwierciedla przebiegu spotkania. I widać złość w chłopakach, tak więc liczę na to, że wyjdą z Cracovią i zagramy bardzo dobre spotkanie, które zakończy się naszą wygraną.
Chcielibyśmy, żeby było bardzo dużo kibiców, żeby nam dopingowali i byli do końca z nami, także od początkowego gwizdka do końcowego. Mam nadzieję, że właśnie w radosnych humorach.
Zapraszamy kibiców na to spotkanie, bo są to derby, tak więc liczymy na to, że stadion zapełni się po brzegi.
Wiemy, z kim gramy, tak? Gramy z drużyną najskuteczniejszą, strzelającą najwięcej bramek w Ekstraklasie jak do tej pory. No to już skalę trudności nam podnosi wysoko, ale będziemy starali się jakoś tak dobrać piłkarzy i taką wybrać strategię grania, aby okazało się to dla nas korzystne.
Ho, ho, ho! Candy, idź już!